Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Moi drodzy, za nami druga niedziela Wielkiego Postu i coraz głębiej wchodzimy w czas walk duchowych, aby być coraz bliżej naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby walczyć z naszymi błędami, grzechami, nałogami, aby wejść w głębokie nawrócenie, a tym samym jeszcze piękniej uwielbić naszego Pana Jezusa Chrystusa. W tym czasie wielkopostnych zmagań jesteśmy jeszcze bardziej sobie potrzebni i powinniśmy być jeszcze bardziej sobie bliscy. Dlatego chcę Was serdecznie zachęcić do tego, byśmy w czasie tego Wielkiego Postu wzajemnie mocno się za siebie modlili. Chcę przekazać tą bardzo ważną dla mnie wiadomość, że każdego dnia pamiętam o Was w modlitwie, że jesteście bardzo bliscy mojemu sercu i przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny codziennie na różańcu polecam każdego przyjaciela oblubieńca, w sposób szczególny tych, którzy są słabi, którym jest ciężko, którzy przegrywają swoje walki, którzy być może tracą poczucie sensu pracy nad sobą, bo nieraz bywa tak, że przez dłuższy czas nie widać poprawy, nie widać zmiany. Jeżeli będziemy w tej modlitewnej wspólnocie, jeżeli będziemy się wspierać, jeżeli będziemy umacniać się słowem, na pewno ten Wielki Post przeżyjemy głębiej i bardziej owocnie. Ten czas jest też takim szczególnym wyzwaniem do walki o naszą wspólnotowość. O to, byśmy byli sobie bliżsi, byśmy sobie nawzajem służyli, ale byśmy też nawzajem nosili swoje ciężary. W naszych wspólnotach, tak jak w całym Kościele i w całym świecie, jest różnie. Jednym walka duchowa idzie lepiej, inni bardzo się potykają. To zróżnicowanie, to co powoduje nieraz jakąś niechęć czy osłabienie sił, to jest coś normalnego, co spotyka nas wszystkich w Kościele. Ale gdy zdecydowaliśmy się trwać ze sobą we wspólnocie, to podjęliśmy też decyzję, że będziemy walczyć o siebie. Chcę Was bardzo gorąco prosić, abyście w tym Wielkim Poście w sposób szczególny zwrócili uwagę na najsłabszych, na najmniejszych, na tych, którym jest trudno iść, których siły słabną. Pomóżmy sobie nawzajem, aby każdy mógł przeżyć ten Wielki Post, nie będąc samotny i nie będąc skazanym na taką indywidualną walkę. Po to jest wspólnota, abyśmy siebie nawzajem umacniali. Chcę na koniec też bardzo serdecznie Wam podziękować za to wszystko, co robicie we wspólnotach i za to wszystko, co mogę o Was słyszeć. Jak wiecie, pojawiam się w bardzo wielu różnych miejscach, spotykam różnych ludzi, Bardzo często rozmawiam z biskupami, z proboszczami, z różnego rodzaju księżmi, osobami konsekrowanymi. Bardzo często w tych rozmowach słyszę o konkretnych wspólnotach Przyjaciół Oblubieńca, o konkretnych ludziach, którzy są w parafiach, którzy walczą, którzy służą, którzy dają się do dyspozycji. To jest wielka radość i wiele razy rozpiera mnie duma, gdy słyszę tak wiele dobrych słów na wasz temat. Bardzo wam za to dziękuję, bo wtedy, kiedy mi jest ciężko, wtedy, kiedy moje siły słabną, Pan Bóg zawsze przypomina, że jesteście wy, którzy niesiecie Ewangelię, którzy formujecie się, rozwijacie i dajecie dobre świadectwo. To w tych chwilach słabości i trudu bardzo mnie umacnia, więc bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Jak zawsze polecam się Waszej modlitwie, abyśmy razem mogli sobie dobrze służyć. Niech umacnia w tych walkach duchowych Wielkiego Postu święty Jan Chrzciciel, nasz patron, ten, który pokazuje baranka gładzącego grzechy świata i ten, który wyznacza kierunek naszych walk, mówiąc, że potrzeba, abyśmy my się umniejszali, aby On mógł wzrastać. Błogosławionego czasu Wielkiego Postu. Niech wyda dobre owoce. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.